Witam wszystkich. W tym filmie zaprezentuję, w jaki sposób zaprogramować prostą sekwencję w języku ST w DIADesignerze AX. Rozpoczniemy od utworzenia nowego programu. Klikamy prawym przyciskiem myszy na Application, Add Object, POU. Nadaję nazwę, program i wybieram język ST, język tekstowy. Należy pamiętać, aby dopiąć ten program do jakiegoś tasku. Ja dopnę go do main tasku. Na start utworzę kilka zmiennych, które będą mi potrzebne w trakcie programowania tej sekwencji. Pierwsza z nich to zmienna state typu int. Kolejno start blink, stop blink, trzy kolejne zmienne boolowskie i jeden timer. Te zmienne posłużą nam, żeby zaprogramować prostą sekwencję migania lampkami, które są tutaj zaprezentowane jako te trzy zmienne out1, out2 i out3. Na samej górze dodam sobie wywołanie bloku funkcyjnego timera i tutaj nie będę dopinał na ten moment żadnych wartości na stałe. I stworzę sobie instrukcję case. Instrukcja case jest bardzo często wykorzystywana do programowania sekwencji w języku ST i my również z niej skorzystamy. Jako zmienną sterującą wybieramy zmienną state i w zależności od wartości tej zmiennej będziemy wchodzić do odpowiednich stanów. Stan pierwszy to będzie cykl nieaktywny. W tym stanie wszystkie te zmienne będą wyłączone. Do tego timer, konkretnie jego wejście, również będzie wyłączone.
I teraz stworzymy sobie warunek wyjścia z tego stanu, czyli wyjdziemy z niego w momencie, kiedy ktoś aktywuje zmienną start blink, czyli zacznie mrygać i jednocześnie zmienna stop blink nie będzie zapalona. W takim wypadku możemy przejść do stanu 10. Tutaj oczywiście numeracja jest dowolna. Warto robić sobie przerwy w przypadku, gdybyśmy mieli potrzebę wstawić jakiś stan pomiędzy. W kolejnym stanie powiedzmy, że chcemy wykonywać naszą sekwencję w taki sposób, że załączymy out1 na 1 sekundę. Więc wybieramy czas w naszym timerze na 1 sekundę i aktywujemy ten timer. No i ponownie musimy stworzyć warunek wyjścia z tego stanu. No i warunkiem wyjścia będzie po prostu doliczenie timera do końca, czyli wyjście Q zostanie zapalone, kiedy timer odliczy nam 1 sekundę. W takiej sytuacji wyłączymy timer i przejdziemy do kolejnego stanu. Będzie to stan 20. W stanie 20 zasadniczo zrobimy bardzo podobną rzecz, więc skopiuję ten kod. W tym wypadku różni się to tylko tym, że zapalę wyjście out1 i out2, no i na czas na przykład 2 sekund. Tutaj realizuję przejście do stanu 30, czyli ponownie zapalamy dwa wejścia i czekamy, aż timer doliczy. W stanie 30 chcę mieć już zapalone 3 wejścia przez 3 sekundy i w momencie, kiedy timer doliczy, chcę zapętlić mój cykl, czyli przechodzę do stanu 10, czyli ponownie wykona się kod z tego stanu. Brakuje tutaj jeszcze warunku zatrzymania cyklu. Możemy go dodać poza naszą główną maszyną stanów, na przykład na samej górze. Czyli jeżeli stop blink, to wtedy możemy dla pewności wyłączyć też start blink, jeżeli byłby załączony, i przejść do stanu 0. Czyli jest to warunek, który znajduje się poza maszyną stanów i jeżeli zostanie spełniony, no to automatycznie wskoczymy do tego stanu. Teraz możemy wgrać projekt i przetestować działanie naszej sekwencji.
Uruchamiamy naszą sekwencję. Ctrl F7, załączam Start Blink. Załączone zostaje out 1 na sekundę, następnie out 2 na 2 sekundy i out 3 na 3 sekundy.